Mam tutaj jeszcze jedną grę, też z naszym klubowiczem, Slimon. I ym, tutaj jest taka sytuacja. W ogóle on ma ranking tysiąc osiemset jeden, ja mam ranking sześćset sześćdziesiąt dwa tutaj. Aha, czyli tam w tamtej grze było ok, że tam było siedemset sześćdziesiąt. To z nim miałam taki niski ranking, bo to było jakiś czas temu. I to jest moja pierwsza gra z nim. Myślę, że nie spodziewał się tutaj takiej mojej akcji, takiej akcji z mojej strony. I troszeczkę sobie może pofolgował. Mm, dokładność tutaj była, miałam wyższą dokładność, ale to po, po, bo może pokażę teraz. Na przeglądzie ja mam siedemdziesiąt sześć i dwa, on ma siedemdziesiąt pięć i dziewięć, więc to się troszkę tutaj różni. I mm, sytuacja tutaj jest, była taka, że ym, no tutaj jest początek, ja może tylko zrobię y, rozpocznij przegląd, czyli pierwszy ruch. Tutaj mieliśmy, no tutaj powiedzmy takie zwyczajne otwarcie i ja Wam pokażę tutaj od takiego ruchu, tutaj jest trzydziesty trzeci ruch, nie będę tutaj tego całej gry Wam pokazywała, bo to dosyć długo graliśmy. No trzydziesty trzeci ruch powiedzmy, weźmy, weźmy sobie tutaj. Tak, on to tutaj, ja się tutaj broniłam, tak jest coś takiego, taka sytuacja. Ja już tutaj będę ze strzałeczkami pokazywać i z tym z silniczkiem, więc no w tym momencie tutaj mi osłabiło tą całą grę, chociaż ja cały czas prowadziłam, ale uwaga, co tu się dalej wydarzyło. On, no ponieważ nie chciał mieć zbitego hetmana, odszedł. Ja tu i w tym momencie, tu właściwie się to zaczyna, tu mam wspaniały ruch, który atakuje jego y, króla. On musi się, i teraz uwaga, on musi się tym y, odsunąć. Ja w tym momencie, co mi pokazuje tutaj, że to jest co prawda zły ruch, ale, że to jest blunder, ale ja tutaj mam i tu w zasadzie jestem, no w tym momencie jestem od jeden ruch wystarczy, że mogłabym tutaj mm, wygrać. Ja tutaj miałam bardzo mało czasu, mój przeciwnik miał tutaj pięć minut i chciałam Wam pokazać to z tego powodu, że yy, przedstawię Wam tutaj, jak to się tutaj zadziało dalej. On mnie tutaj zaczął atakować, tak? Jeden szach, drugi szach. I w zasadzie tutaj, no to już była tutaj tylko gra na czas, gdzie y, ktoś w, w komentarzu napisał, że się wieczniakiem ratował. Po co ja to pokazuję? Bo z, z Szymonem się fajnie gra i on w ogóle jest zwycięzcą naszych turniejów i właśnie dlatego chciałam po, po, pokazać, że omal, omal, abym w tej pierwszej y, grze z nim wygrała. No bo tutaj naprawdę było bardzo blisko do tego mata, zresztą przewagę miałam niesamowitą.
Ym, I to wszystko w odpowiedzi na to. Tutaj pokażę, o proszę, grałam na tysiąc trzysta pięćdziesiąt, on na tysiąc trzysta, miałam wspaniałą grę środkową. Także yy, pokazuję to po to, jest też coś takiego, że taki gracz z takim rankingiem zazwyczaj po prostu no, ma już na tyle doświadczenia, że ma już na tyle doświadczenia, że no, te ruchy no też jakby szybciej troszeczkę to analizują. Mnie to wolniej szło, to, to było dziesięć minut. Takiej troszeczkę nagle wyskoczyła ta gra. I no i skończyła się jak się skończyła. Jak gdyby to było piętnaście plus dziesięć, no to nie wiadomo jak by to się zadziało, bo kto wie, czy bym jednak naprawdę nie wygrała. Także takie tutaj dwie gry chciałam wam pokazać. Yy, to właśnie głównie dlatego, że grałam też z osobami, które naprawdę mają wysokie rankingi. Także pozdrawiam tutaj w tym momencie Simona i pozdrawiam też Lisu. Lisu jak najbardziej, jak się uda jeszcze taka sytuacja, to z chęcią trzasnę ci hetmana <laughs> z osłony, tak jak, tak jak to zrobiłam wcześniej. Także to chciałam wam pokazać i do następnych odcinków. Myślę, że jakieś też ciekawe rzeczy będę mogła wam pokazać. Także łapki w górę dawajcie, sub-, subskrybujcie kanał, żebym miała motywację do wyszukiwania najfajniejszych akcji. I do zobaczenia. Pa, pa!